I się rozstaliśmy.
Czy możecie mi powiedzieć, o co chodzi w tym tekście z Bydgoszczą?
To jest... E...
Nawiązanie do dowcipu Andrzeja Mleczki o człowieku psie z Bydgoszczy. Może tyle tylko. Nie wiem, Kazik może coś dodasz jeszcze?
Ja akurat nie widziałam tego dowcipu Andrzeja Mleczki.
Opowiedz, proszę.
To jest na tej zasadzie, że siedzi sobie człowiek z, z głową psa przy barze w takiej właśnie kawiarni jak ta i siedzi taki, takie towarzystwo jak my i na przykład ty się pytasz, tak, to nie trzeba komentować.
Czyli bardzo wykwintne i e... niekoniecznie egzaltowane.
I ty się pytasz na przykład, słuchaj, ale co to jest za, za gość tam drinka pije, a, a ja mówię, to ty nie słyszałeś? To jest ten słynny człowiek pies z Bydgoszczy. Ten dowcip bardzo się podoba w Toruniu. Już, ale to już ze względu na, na ligę hokeja i żużla przede wszystkim. Także w pewnym sensie również solidaryzujemy się z ligą żużla i hokeja w toruńskiego.
Rozumiem. Jakie macie plany po, po FAMie? Co będziecie robić? Czy gdzieś się wybieracie?
Nagrywać, aha, bezpośrednio po FAMie zaprosić panią na kawę i na dobre piwo. E, Potem nagrywać, grać, e, nagrywać, grać, nagrywać, grać i, i żyć, bo chcemy <laughs> żyć po prostu, to wszystko, co możemy powiedzieć.
I zarabiać przy tym pieniądze, rozumiem. Jak, powiedzcie mi w ogóle, jak to wygląda, jaka jest sytuacja muzyków w tej chwili, bo przypuszczam, że jest kiepska, tak jak i wszystkich innych artystów.
Od tylu lat działamy w tym, e, w cudzysłowie, show biznesie muzycznym w Polsce, że już zdajemy sobie sprawę, że z tego po prostu nie ma żadnych pieniędzy, a jeżeli są, to tylko na przeżycie. A jak już wcześniej powiedzieliśmy, chce nam się żyć i nie, nie, pieniądze, oczywiście, jasne, ale to, to w ogóle nie myślimy o tym, bo, bo tego nie będzie, nie będzie pieniędzy po prostu.
Rozumiem.
Tego, a propos Łodzi, przypominam sobie taką historię, jak grając z zespołem pod tytułem I z Poznania, i z Torunia, zostaliśmy zaproszeni po graniu do akademika. Zostaliśmy zaproszeni przez ludzi, którzy studiowali e, technologia żywienia i coś takiego. Jest jakiś taki tam, tak, tak, tak. W każdym razie jedna z dziewczyn, która nas zaprosiła do siebie do pokoju do akademika, robiła pracę magisterską na temat pianki od piwa. To brzmi <laughs> bardzo zabawnie i jest w ogóle nie do pomyślenia, ale tak było naprawdę. W każdym razie, wchodząc do pokoju, zauważyliśmy, że cały pokój akademika naprzeciwko tego takiego odrzutowca, który jak się mówi, że odleci jak tam e, żadna studentka i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie w tym pokoju były same skrzynki od piwa i piwo i bardzo miło wspominamy ten.
W związku z tym chcieliśmy właśnie bardzo serdecznie pozdrowić wszystkie studentki szczególnie, ale
I sympatyków e, Radia KIKS. Sympatycy Radia KIKS, kochamy was i zapraszamy na pewno do Łodzi, przyjedziemy i...
To notować.
Jacek Bryndal, Toruń, ulica Wyczółkowskiego cztery, mieszkania dwa, telefon dwa sześć siedem cztery cztery.
A kabaret Bez nas z Olsztyna. Zacznę może od końca. Czy ten numer z, z kabaretem Koń Polski z Michaelem Jacksonem, czy to było wcześniej zaplanowane, czy na FAMie się urodziło?
Numer był opracowany i wykonany na Pace, w tegorocznej Pace w Krakowie w Rotundzie.
Czy możecie się przedstawić, skąd jesteście, co robicie?
Piotr Plewa, studiuje wydział, jestem na Wydziale Zootechnicznym w Akademii Rolniczo-Technicznej w Olsztynie.
Andrzej Turek, Wydział Rolniczy tejże uczelni.
Mariusz Skorupski, Wydział Technologia Żywności, również Olsztyn.
A czwarty?
Jarosław Konopka, e, pracownik Ośrodka Kultury Studenckiej Akademii Rolniczo-Technicznej.
Jesteś menadżerem kabaretu Bez nas. Czy to jest ważne, żeby kabaret, zwłaszcza kabaret studencki, posiadał swojego menadżera?
To ja myślę, że koledzy powinni się powiedzieć, że to jest ważne.
Jest to, jest to bardzo ważne. Jarek nam w zasadzie organizuje wszystkie sprawy, którymi musieli, musielibyśmy się sami zajmować. No, organizuje nam występy, trasy, no i po prostu spełnia rolę matki i ojca.
Jak długo jesteście już ze sobą?
Cztery lata. Cztery lata działamy razem. Jako, jako grupa Bez Nas, bo połączyliśmy się z różnych kabaretów i od czterech lat istniejemy jako Bez Nas.
Czy jesteście pierwszy raz na FAMie, czy już byliście wcześniej?
Byliśmy na FAMie cztery lata temu. Tak, i teraz w zasadzie po czterech latach teraz przyjechaliśmy.
Jakie wrażenia z Famy? Czy w ogóle tak ogólnie festiwal wam się podoba? Czy on rzeczywiście spełnia e, funkcję festiwalu e, młodzieży akademickiej?
Ja akurat jestem pierwszy raz na FAMie. Akurat udało mi się z kabaretem przyjechać na Famę. I uważam, że tak, chociaż nie na wszystkich koncertach, nie na wszystkich, nie oglądałem wszystkich wykonawców, ale mi się wydaje, że Fama spełnia swoją rolę, chociaż podobno z tego, co opowiadali mi starsi koledzy, pomału tradycje Famy zanikają.
Co zamierzacie robić po studiach? Czy chcecie być zawodowym kabaretem?
Jak długo to będzie możliwe, będziemy się trzymali razem, a każdy, każdy indywidualnie w własnym zakresie.
Powiedział, że to jest takie półzawodowstwo, półamatorstwo. Natomiast na pewno, na pewno jest taki moment wyczuwalny, kiedy, kiedy człowiek zaliczy tych powiedzmy sto, sto pięćdziesiąt występów w kabarecie i nagle zaczyna rozumieć pewne rzeczy, bo, bo kabaretu w moim mniemaniu nie można nauczyć się w szkole aktorskiej czy filmowej.
Kabaretu można się nauczyć tylko na scenie, tylko w kontakcie z publicznością. I, i żadne próby, żadne po prostu y, dumanie nic nie pomoże, to trzeba po prostu być te sto sto pięćdziesiąt razy na scenie. Oczywiście na początku pierwsze spotkania gdzieś tam są takie y, bardzo y, często, często to są niepowodzenia, ale się przez to trzeba się przebić, przewalczyć i jest pewien moment, kiedy zaczyna się pewne rzeczy rozumieć, to znaczy, że to, co się zaplanuje, w dużym procencie potrafi wyjść na scenie.
A y, czy te teksty to są wasze pomysły, czy ktoś wam je pisze?
To właściwie wszystko robota Leszka i Waldka. Leszek pisze teksty, z Waldkiem wymyślają gagi, scenki na scenie, na scenie, jakieś mm, takie scenki sytuacyjne. To są właśnie ich pomysły.
Jak wam się podoba w ogóle w tym roku na FAMie?
Podoba mi się. Znaczy ja właściwie nie jestem tutaj na FAMie, bo ja jestem z dzieckiem. <laughs> Ja mam z tej FAMy tylko to, że dzisiaj przyszłam tutaj i wystąpiłam, to wszystko.
A co będziecie robili po FAMie? Czy się gdzieś wybieracie jeszcze w najbliższym czasie?
Znaczy, no i tu jest jakby takie pierwsze, pierwsze jakby zaczątki jakby kabaretu zawodowego, że gdzieś tam był Opole i to Opole było zaprezentowane i nawet dzisiaj odezwały się pierwsze zaproszenia gdzieś z Polski. Zaczyna to jakby przynosić efekty, przynosić rezultaty. I tak właśnie będziemy występować za tydzień w, w Sopocie, w, w Grand Hotelu, w takiej, w takiej, ta, na takiej imprezie dla fundacji. Już zapomniałem nazwy, jaka to fundacja, ale, ale no jakby sypią się zaproszenia, także jest, cieszymy się, jest przyjemnie po prostu.
Jeszcze ostatnie tylko pytanie. Co myślicie w ogóle o kabaretach polskich w tej chwili? Czy, czy są one w miarę dobre? Czy to takie upieranie się przy tekstach bardzo politycznych, rzucanie nazwiskami i tak dalej, czy to jest dobre dla kabaretu?
Znaczy ja myślę, że w ogóle chyba od, od co najmniej piętnastu lat się psioczy na kabarety. Chociaż no, chociaż może nie jest tak źle, może, może, może to, to ciągłe psioczenie na kabaret to jest, może to jest psioczenie na naszą rzeczywistość. A ten kabaret jednak istnieje i on jest jednak aktualny. To, co widać, myślę, te kabarety, które występują w dzisiejszym kabaretonie, one są aktualne i one jakby poruszają te, te aktualne tematy i o tyle, o tyle mi się wydaje, kabaret jeszcze nie zginął, póki my żyjemy. To amen.
Jednego Michaela Jacksona nie mam siły pytać, bo widzę, że jest zmęczony. Mam jeszcze jedną prośbę, tylko czy możecie się przedstawić?
Leszek Malinowski.
Waldemar Sielański.
Małgorzata Malinowska, von Franek. <laughs>
Dziękuję ślicznie. Przed chwilą jury Famy ogłosiło werdykt. Czy mogłabym poprosić parę słów oceny artystycznego poziomu festiwalu? Przewodniczący jury?
Wojciech Miller, artysta plastyk. Moja ocena jest No, delikatnie mówiąc, chłodna, dlatego że oceniam tegoroczną famę jako jedną ze słabszych, czy wręcz naj, najsłabszych imprez famowskich. Wydaje mi się, że rezultaty są, jestem nawet przekonany, rezultaty są bardzo skromne. Zjawisk artystycznych nie odnotowaliśmy, nie odnotowaliśmy prawie żadnych. Rezultat jest tego odzwierciedleniem. Jury nie przyznało pierwszej nagrody, czyli Trójzębu Neptuna. Jury nie przyznało również nagrody imienia Maxa Szoca, która tradycyjnie była przyznawana za wydarzenia dziejące się, odbywające się na FAMie. Przyznaliśmy kilka, trzy nagrody i, i kilka wyróżnień dla wykonawców wyróżniających się z tegorocznego no, niskiego czy przeciętnego poziomu. Chcieliśmy ich wyłowić, wyróżnić. Natomiast całość no, budzi nasze zaniepokojenie. To jakby tyle ode mnie. Proszę bardzo.
Czy pozostali członkowie jury mają podobne zdanie?
Pan Michał Tarkowski.
Michał Tarkowski, reżyser. No, wie pani, myśmy długo, długo dyskutowali nad, nad ostateczną formą werdyktu i po prostu no, trudno, żebym się nie zgadzał, po prostu jest, werdykt jest jednomyślny. Także już nic więcej co do poziomu i oceny naszej nie mogę dodać.
Leszek Wójtowicz, poeta, pieśniarz. Proszę pani, otóż ja dodam tylko tyle, bo werdykt został napisany i w takiej formie, w jakiej, w jakiej został odczytany dzisiaj w Empiku, w takiej jakby pójdzie sobie teraz w świat i będzie funkcjonował jako, jako pewnego typu y, oficjalny nasz komentarz do tego, co tu się działo. Natomiast y, przyznaję, że nie do końca się zgadzam z tym, nie tyle z tym, co mówił przewodniczący Wojtek Miller, tylko z formą tej wypowiedzi, a mianowicie Wojtek w dobroci swojej, jak zawsze, wypowiedział się szalenie łagodnie. Natomiast ja muszę przyznać, że poziom kabaretów, oprócz może, no, no zdecydowanie oprócz Konia Polskiego, to po prostu to się wszystko ocierało o jeden wielki skandal. To, to nie można... Ja osobiście po koncercie kabaretowym w, w amfiteatrze wyszedłem przerażony, przerażony poziomem, przerażony chamstwem, które z tej sceny się lało po prostu cały czas. I przyznaję, zastanawialiśmy się, czy przypadkiem w werdykcie nie, nie próbować jakiejś dydaktyki, ale uznaliśmy, że najprostszym komentarzem będzie brak tego komentarza. Tyle.
Przemysław Gintrowski. Ja oczywiście tu podpisuję się pod tym wszystkim, co powiedzieli koledzy wcześniej. Tylko Leszek chyba zapomniał, mówiąc o kabaretach, powiedział z wyjątkiem Konia Polskiego i oczywiście Sikory
A tak, oczywiście. Nie no.
z Zielonej Góry. Ja myślę, że